Smarkaj razem z Nanami, edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale zobaczcie, mam taki piękny różowy papier. Tak, wiem, że za krótko obcięłam grzywkę. Cześć, siemano, z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana Kruszynko, w nowym odcinku na moim kanale i witam Cię z nową energią. Sorry za tydzień przerwy, ale potrzebowałam po prostu breaka, a dzisiaj przychodzę do Was z nowym odcinkiem, bardzo śmiesznym, bardzo ironicznym, ale też bardzo szczerym, ponieważ zdradzę aż pięćdziesiąt kłamstw, które wali każda dziewczyna, każda kobietka, każda laska, więc z góry przepraszam Was, dziewczyny, za totalny brak solidarności wobec naszej płci i zdradzania największych tajemnic, jakie kryje nasze ciało. Albo nasza głowa? Kto wie, może nawet stopa! Who knows? I proszę bardzo, chłopaki, w końcu będzie Wam nas łatwiej zrozumieć. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on, moving on without you.
Ale jeszcze zanim zaczniemy, koniecznie zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś dziewczyną, zobaczymy, ile mamy tutaj lasek. Natomiast jeżeli jesteś chłopakiem, zostaw łapkę w górę dla tej pluszowej świnki skarbonki, która potrzebuje dużo miłości, ciepła, ochrony i twojej łapeczki w górę. I napiszcie mi w komentarzu teraz, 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 czy zdarzyło Wam się kiedykolwiek skłamać na wasz temat, tak żeby po prostu wyglądało to lepiej w oczach innych. Ej, dzisiaj i tak wszystko wyjdzie na jaw. Chyba po tym odcinku będę musiała zabarykadować drzwi albo w ogóle się wyprowadzić, ponieważ pojadę po bandzie. A płeć piękna potrafi być bezwzględna. Wcale nie wiem tego ze swojego doświadczenia, tak głoszą plotki. Lecimy z tematem! Zawsze zmieniam podpaskę co trzy cztery godziny. No co ty, nigdy mi nie przeciekła. Nie jestem zazdrosna o twoją koleżankę, wmawiasz to sobie, ja ją bardzo lubię. Tak, tak, ja zaraz będę, już siedzę w Uberze, wiesz, korki są, daj mi jeszcze pięć minut. Yy, miała być pół godziny temu. Nie no co ty, ty masz źle ustawiony zegarek znowu, mówię ci, ja ci, ja ci go wczoraj przestawiłam, bo taki prank, wiesz. Fuck. Ja nie zwracam uwagi na wygląd. Dla mnie liczy się tylko charakter. Zawsze golę całe nogi, nie ogarniam, jak laski mogą to zostawiać w ogóle na widoku. Obrzydlistwo. No przynajmniej w tych miejscach, gdzie wystają przez dziury, reszty i tak nie widzisz, więc po co mam się fatygować? Codziennie zakładam świeży stanik i w ogóle nie rozumiem, dlaczego niektórzy zakładają o rozmiar mniejszy. Tak, posprzątałam pokój, ale lepiej tam nie wchodź, bo wiesz, jest jeszcze mokra podłoga. Słuchaj stara, zamówiłem pizzę z najlepszej pizzerii w mieście, więc możemy sobie, nie wiem, wziąć dwie średnie albo dwie duże, wiesz, tak na cały wieczorek, żeby sobie zjeść. Wiesz, ja nie przepadam za fast foodami, od razu chcę się po nich żygać, po prostu, o, masakra. No, ja bym wolała taką sałatę, pomidorka, serek bez laktozy, wiesz, dla mnie weź jakąś taką sałatkę, najmniejszą, bo nawet nie jestem głodna. No dobra, to wezmę sobie dwie duże. Wcale nie wstydzę się przy nim jeść, po prostu nie jestem głodna.
Słyszałaś? Jakiś traktor przejechał. Bardzo głośno tutaj w tym mieście. Waga to tylko liczba. W ogóle nie zwracam na to uwagi, przecież to nic o mnie nie mówi, a facet nie pies, na kości nie poleci. Uwielbiam życie singielki i nie potrzebuję żadnego związku. Buty na szpilkach to jest mój ulubiony i najwygodniejszy typ wszystkich butów. Ja to bym w ogóle mogła w nich chodzić na W F i codziennie, naprawdę, biegać w nich na treningi, na siłownię. Naprawdę, uwielbiam. Uwielbiam to uczucie. Najwygodniejsze buty. Weź mnie na zakupy, obiecuję, kupię tylko jedną rzecz. Jedną! Ja kompletnie nie mam się w co ubrać. To tylko kolega. Gdy spóźniam się okres, ostatnią rzeczą, o jakiej myślę, jest to, że jestem w ciąży. Nie przerabiam zdjęć, cenię sobie naturalność. Te paznokcie naprawdę nie są długie, nie mam problemu z podcieraniem czy wkładaniem tampona. Wcale nie chciałabym wyglądać jak te wszystkie modelki z Instagrama, takie to chude, sztuczne, wypchane, hm, zero naturalności. Nie boję się do niego napisać, po prostu szkoda mi czasu. Wyduszanie pryszczy jest obrzydliwe. O! Nigdy tego nie robię, a tym bardziej nie śledzę profili, które zajmują się właśnie wyduszaniem pryszczy. Ach. Proszę pana, ja nie dam dzisiaj rady ćwiczyć, tak boli mnie brzuch. Ała, ała, to to niedysponowanie. Ja lepiej pójdę usiąść na ławeczkę albo na trybuny i popatrzę. Naprawdę, okres. O! Ała, ała. Powiedz szczerze, czy ładnie w tym wyglądam. Nie obrażę się. Gdy uczę się na sprawdzian, zawsze odkładam telefon i wyłączam internet. No bo przecież może się przydać pod ławką w szkole, kiedy już jednak będziemy to pisać. Nie pożyczyłabym czyjejś maszynki do golenia, a tym bardziej już jakiegoś faceta. Nawet mojego. Ani brata. No a już tym bardziej taty. Nie masturbuję się. No jasne, że możesz wieczorem jechać do kolegów. Słuchaj, ja i tak jestem totalnie zajęta, więc w ogóle nie będę zła. No co ty, nie przejmuj się, naprawdę nie będę zła. Przecież czemu miałabym ci nie pozwolić jechać? I tak nie mam żadnych planów związanych z tobą i pewnie i tak nawet nie zauważę, że cię nie ma. Słuchaj, nie martw się, jedź sobie, jedź, jedź. I będziesz spał pod drzwiami. Tak nie zależy mi na lajkach i follow. Publikuję to dla siebie. Od jutra zaczynam dietę. Wszystko w porządku. Nic mi nie jest. Możesz mi zaufać. Nikomu nie powiem. Nie jestem jak reszta. Jestem wyjątkowa. Promocja na najmodniejsze w tym sezonie spodnie. Muszę je mieć. Wszystkie dziewczyny je mają. Muszę je mieć. Rozmiar nie ma znaczenia. Oczywiście, kochani, że lubię twoich kolegów. Bardzo się cieszę, że wpadną dzisiaj na wieczór. Świetnie. Wieczór z pijanymi przygłupami. Mam na niego wywalone. W ogóle mnie nie interesuje. Gdybym tylko widziała twoją wiadomość wcześniej, od razu bym ci odpisała. Przecież ja nie olewam ludzi, no co ty? Nigdy nie stalkowałam nikogo z fake konta. To dziecinne. Jasne, możemy być przyjaciółmi. Ja nie jestem pijana. <laughs> Wypiłam tylko jeden kieliszek.
Popłakałam się kiedy. Uwielbiam sport! Treningi to moja ulubiona część dnia. Codziennie tylko odliczam do kolejnego treningu. Te pocenie się, ten ból, to wyciskanie, wypalanie mięśni to jest moje ulubione, moje ulubione, po prostu sens życia. Naprawdę, ja nie rozumiem ludzi, którzy nie lubią ćwiczyć. Mówię ci, tak się cieszę, że moja przyjaciółka jest w końcu w związku. Oni tak do siebie pasują. No kurwa, nie przeklinam, to nie kobiece. No na wszystko w porządku, bo wydawało mi się, że wczoraj na imprezie byłaś jakaś taka smutna, zrezygnowana i w ogóle szybko wyszłaś. Nie no co ty, bawiłam się mega, impreza była świetna. Po prostu byłam strasznie zmęczona po całym ciężkim dniu pracy, wiesz, masakra. Wcale nie przeleżałaś całego dnia w łóżku oglądając Netflixa. Nigdy nikogo nie obgadałam, kobieca solidarność. Nigdy nie załatwiam się w miejscach publicznych, no a już tym bardziej pod krzaczkiem. Obrzydlistwo. W ogóle kupa? Takiego słowa nie ma w moim słowniku. O co chodzi? Nie rozumiem znaczenia. Error czterysta cztery. Zobacz, kupiłam to na promocji, to naprawdę było mega tanie, to była okazja życia, mówię ci. Takie coś mogło się już nigdy nie powtórzyć. Dobrze, że miałam ręce na wodzy. I kartę mojego faceta w rękach. I resztki moich oszczędności, które miały być na czynsz. Chcesz się odchudzać? Nie no stara, przecież świetnie wyglądasz.
Mega boli mnie głowa, ja nie dam rady dzisiaj nigdzie iść. Nie ma opcji, no a już tym bardziej do szkoły.
Chętnie zapłacę za naszą kolację. Ja naprawdę uwielbiam kawę w Starbucksie i uważam, że jest warta swojej ceny i wcale nie kupuję jej tylko po to, żeby zrobić Instastory. Ona po prostu jest wyjątkowa. I tak więc już tyle, kruszynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie zrobiliście tego jeszcze na początku, piszcie mi też koniecznie w komentarzach, które kłamstwo jest Wam bardzo dobrze znane. Może z autopsji, a może u Waszej koleżanki. Co się u Was po prostu wydarzyło. Ja jeszcze w międzyczasie zapraszam na wszystkie social media, mi, media a i widzimy się w piąteczek standardowo z nową energią, z nowym powerem. Przepraszam, ale każdy potrzebuje chwilę przerwy na zastanowienie się, a ja miałam kuźwa studia do zaliczenia i to był najgorszy czas dla mnie, a jeszcze mam jeden przedmiot. Chcę mi się kilnąć, ale dam radę. I ja się z wami żegnam i elo, kocham was, kruszynki, widzimy się niebawem. Ale to kłamstwo nie było. Pam, par, par, pa, pa, pa. Przepraszam.